Jesteśmy z Olgierdem Cieślikiem, prezesem Totalizatora Sportowego, na e, otwarciu sześćsetnego e, punktu e, salonu gier na automatach. E, Panie prezesie, widać e, bardzo dobrze, że Totalizator bardzo przyspieszył z tym tempem e, otwierania, e, otwierania kolejnych punktów. I teraz Państwo zapowiadacie, że do końca czerwca, tak, o ile dobrze pamiętam, będzie otworzonych siedemset punktów. Z czego wynika ten szybszy, szybszy proces i wzrost dynamiki rozwoju tego segmentu?
Tak naprawdę bardzo dobrze przepracowaliśmy ten okres pandemii. On był, on był dla nas trudny również pod kątem tej uzyskania efektywności i, i wielkości sprzedaży, którą planowaliśmy, no ale to było dość naturalne, dlatego że mieliśmy punkty, zwłaszcza salony gier na automatach, zamknięte, a więc nie mogliśmy prowadzić tej działalności. No ale to nie zatrzymywało nas w tym rozwoju organicznym całej sieci. Dobrze przepracowaliśmy ten okres i dzisiaj otwieramy sześćsetny salon w Rembertowie, a mam nadzieję, że do około miesiąca będzie już siedemset w całej Polsce.
A czy wiemy dokładnie, jakie są statystyki odnośnie podziału właśnie salonów hybrydowych od, od salonów jakby no stricte, które nie są połączone z kolektorami, czy to jest około siedemdziesiąt procent mniej więcej?
To jest zdecydowana większość, znaczy ten model taki łączony, gdzie staramy się zaoferować pełną gamę naszych produktów, a więc i gry liczbowe, i loterie pieniężne, jak i gry, gier, możliwość gry na automatach, no to jest zdecydowana większość i to jest też odpowiedź właśnie na to, co, co wskazywali nasi klienci, gdyż okazało się, że klienci, którzy grają w gry liczbowe, również chętnie korzystają z salonu gier na automatach. No i spełniamy to oczywiście w taki sposób najszybszy jak możemy, czyli zagęszczamy tą sieć w całej Polsce.
A jak różnego rodzaju właśnie ograniczenia ustawowe no, wpływają jednak na, albo jednak no, przeszkadzają też rozwijać ten konkretny segment, no bo można się domyślać, że stawiając punkty hybrydowe, no, nawet przy tych ograniczeniach możliwości informowania o, o salonach gier, no jednak prościej dotrzeć do tego klienta, który też może być zainteresowany innymi produktami, no w tym przypadku mówimy o salonach, tak.
No i to jest też odpowiedź, czyli możliwość tak naprawdę odpowiedzenia na, na te restrykcje, które mamy. One są związane oczywiście z odpowiedzialną grą i z, z walką z uzależnieniami, ale w okresie pandemii no, było to dość trudne do zorganizowania. To znaczy musieliśmy rozwijać sieć i dbać o klienta, przede wszystkim przyciągnąć klienta do salonu, a bez możliwości informacji i promocji jest to dość utrudnione. No teraz mamy kolejne wyzwanie dwudziestego ósmego maja.
Otwarliśmy naszą sieć salonów, no i będziemy się starać po pierwsze przyciągnąć z powrotem klienta, a więc jednak wyciągnąć go być może z szarej strefy, a też liczymy, że ta odwrotna migracja klienta z online'u do offline'u, czyli nastąpi i, i, no i będzie, będzie ilość klientów w naszych salonach wzrastać.
Jeszcze ostatnie pytanie na koniec, może bardziej produktowe i techniczne. Czy jest różnica pomiędzy tymi automatami, rodzajem automatów, który, który jest użytkowany powiedzmy właśnie w dedykowanych salonach gier, a właśnie w takich salonach hybrydowych, czy, czy te salony hybrydowe no, muszą się wyróżniać tym, żeby te automaty były maksymalnie uproszczone, żeby nawet ten gracz, który po raz pierwszy się spotyka z tego typu produktem, no jednak nie pogubił się w tych y, nowościach technicznych, że tak to nazwijmy.
No tu staramy się jednak dywersyfikować tą rozrywkę, czyli za, zarówno tą prostą, takie na, na takich prostych, dosyć, a myślę najlepiej znanych w Polsce automatach, po takie automaty, gdzie jest duża gama gier, ciekawe tytuły, ale bardziej spotykane na przykład na rynku kasyn. Ta dywersyfikacja pozwoli nam na ocenę w dłuższym czasie tak naprawdę, który rodzaj rozrywki nasz klient preferuje i być może do dość elastycznej zmiany i do jeszcze lepszego dostosowania tej oferty.
Dziękuję za rozmowę.